Witam Was w odcinku drugim podcastu Kobieta, która nie goni. Dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego dobre dziewczyny przegrywają w relacjach. Mam zatem nadzieję, że poprzedni odcinek dał Wam to, czego szukałyście. Uprzedzam, dzisiaj będzie króciutko, ale na temat, czyli tak, jak lubię. Do rzeczy. Dobre dziewczyny nie przegrywają dlatego, że są złe. Przegrywają dlatego, że uwierzyły, iż bycie miłą i kochającą wystarczy, aby przyciągnąć faceta, który również będzie miły i kochający. W praktyce znaczy to tyle, że jeżeli myślisz, jak będziesz wyrozumiała, cierpliwa, dostępna, empatyczna, to on to doceni. Nie doceni. On się do tego przyzwyczai. Bo tak zwana miła dziewczyna, nice girl, w relacji bardzo często oznacza dziewczynę, która nie potrafi stawiać granic. Taką, która nie chce sprawić przykrości, która nie chce naciskać, która rozumie, daje czas i nie robi problemów. Jedna rzecz, której nauczyłam się w życiu, to jest robienie problemów. Ty musisz być głośna w ten sposób, że o, nie będę Ci sprawiała problemu, sprawiaj. Sprawiaj. Jeżeli ktoś może coś dla Ciebie zrobić, jeżeli ktoś może Ci ułatwić życie, jeżeli ktoś może Ci coś załatwić, to ja chcę sprawić ten problem. Ja będę potem wdzięczna, ładnie podziękuję, może i się odwdzięczę, ale ja chcę być wybierana. Nasza good girl, dająca od siebie wszystko, stawiająca innych na piedestale zamiast siebie, zaczyna być brana za pewnik. Pierwszy błąd, który popełnia większość dobrych dziewczyn, to dawanie za dużo na start. O tym rozmawialiśmy też w odcinku pierwszym, polecam obejrzeć, zanim przejdziemy dalej. Wracając, wiele kobiet daje za dużo na start. Za dużo emocji, za dużo dostępności, za dużo inwestycji w kogoś, kto jeszcze niczym na to nie zasłużył. A to zawsze Ty, Twoja osoba, Twoje życie, Twoje hobby, Twoja praca, wykształcenie, to wszystko powinno być zawsze na miejscu pierwszym. A Ty oddajesz całą siebie, gotujesz, słuchasz, wspierasz, jesteś zawsze obok, kiedy on Cię potrzebuje. A on jeszcze nawet nie wie, czy chce się zaangażować. I zamiast zbudować wartość, budujesz mu komfort. I teraz bardzo ważna różnica, o której nikt nie mówi głośno. Wartość to nie jest coś, co się udowadnia. Wartość to jest coś, co się ma. Zasługiwanie wygląda tak. Zobacz, jaka ze mnie cudowna kobieta i będę cudowną żoną i kobietą na całe Twoje życie. Będę robić dla Ciebie wszystko.
Podczas gdy wartość wygląda tak. Jestem świetną kobietą. Dobrze to wiem. Pytanie brzmi, czy ty jesteś mężczyzną, który to uniesie? Te dobre dziewczyny mylą te dwa pojęcia. Myślą, że jeśli będą wystarczająco dobre, to zostaną wybrane. A prawda jest taka, że wybierane są kobiety, które nie próbują się sprzedać. Nie tylko oczywiście w relacji z partnerem, ale też w relacji z bliskimi, z rodziną, ze współpracownikami, z szefostwem. Nie jesteś na targu. A więc jeszcze raz. Mężczyzna nie zakochuje się w dziewczynie, która robi dla niego wszystko. Tak powiedziałam to głośno. On zakochuje się w tej, przy której musi się starać, przy której nie ma gwarancji, przy której nie ma wszystkiego od razu. Bo jeżeli on się nie postara, to ciebie nie będzie w jego życiu. I uwaga, to nie jest manipulacja. To jest zdrowa dynamika. Jeżeli chcesz przestać być tą dobrą, ale nie wybieraną i zacząć być kobietą, którą się wybiera, to dokładnie o tym jest mój e-book. To nie jest e-book o tym, jak być milszą. To jest e-book o tym, jak przestawać rozdawać siebie na próbę. Bo dobra dziewczyna z granicami to nie jest dziewczyna, którą się chce stracić. To jest kobieta, o którą się walczy i stara. Link znajdziecie w opisie czy też na moim Instagramie. Do usłyszenia za tydzień.